Cześć, jesteśmy na stadionie ośmiotorowym. Dzisiaj opowiem Wam różne ciekawostki ze stadionem związane. Tak wygląda stadion, na którym będę dla Was nagrywał. Tutaj mamy linię startową na dziesięć tysięcy metrów. Przy okazji jest tutaj jeszcze dwa tysiące metrów. Tutaj mamy takie z haczykiem, to są strefy zmian na różne dystanse. osiemset metrów. Startujemy po swoim torze sto metrów, schodzimy na pierwszy tor i biegniemy już po pierwszym torze kolejne okrążenie. Tu jest czterysta metrów. Na drugim torze to jest około osiem metrów. Na trzecim to jest prawie szesnaście metrów i tak prawie co osiem metrów jest zmiana. Tutaj mamy drugą linię startu na dziesięć tysięcy metrów, czyli wszystkie te osoby zbiegają na piąty tor i po piątym torze biegną sto metrów, schodzą po linii i biegną już wszystko po pierwszym torze. Tutaj tak to wygląda. A też jest napisane dziesięć tysięcy metrów. <clears throat> Tu mamy także dodatkowo opisane cztery razy sto metrów, ale mamy także czarne oznaczenia cztery razy czterysta metrów. Czyli osoba na tym torze startuje, biegnie całe okrążenie po tym torze i druga osoba tam mniej więcej odbiera pałeczkę na osiemset metrów, biegnie sto metrów po swoim torze i schodzi do wewnętrznej krawędzi. Idziemy dalej. Ogólnie taka zasada na stadionie też jest, żeby jak truchtamy, to biegać sobie po zewnętrznych torach, ale jak już biegamy jakieś szybsze, konkretne odcinki, to biegniemy po pierwszym torze, żeby sobie to ładnie wszystko mierzyć. Mamy dodatkowo takie oznaczenia, będzie zaraz ich więcej, ale to jest, to są, y, miejsca na płotki, gdzie mają stać dla osób, które biegną czterysta metrów. Tutaj mamy kolejne cztery razy czterysta już na samym końcu. Zobaczcie, tam pierwsza osoba startuje z linii, a tutaj na ostatnim torze jest aż tak daleko, ale potem się to wszystko ładnie zrównuje. Pokażę Wam start także na sto metrów, choć tam też będzie, ale tutaj jest też zrobione, że będzie, będzie sto metrów. O, tu mamy linię, też osiem torów i nawet mamy sto dziesięć. Tu będzie sto dziesięć metrów do mety, ale jak podejdziemy sobie dziesięć metrów do przodu, to mamy sto metrów linię. Dodatkowo mamy tysiąc pięćset metrów, czyli to, jak to się mówi, startuje się prawie z trzysetki. Tutaj, a to jest jeszcze z przeszkodami, przepraszam, tysiąc pięćset z przeszkodami dla pań, bo one wtedy jeszcze dobiegają rów z wodą. Tu mamy jak trzysetkę, Czyli trzysta metrów stąd tam do mety będzie równe trzysta metrów na tym torze. Na tym torze jest troszkę dalej, a tu jest start dla tysiąc pięćset. Ona jest minimalnie troszkę <clears throat> w lekkim łuku, ale stąd startujemy i od razu zbiegamy na pierwszy tor. Tu mamy kolejne strefy zmian w innym kolorze, czyli dotyczy to pewnie cztery razy sto metrów, bo one były oznaczone na żółto. Tu mamy kolejne płotki, to jest już do stu metrów. Tu mamy zejście, niebieska, zielona linia osiemset metrów, czyli ci zawodnicy, którzy wystartowali tam na torze, biegną dotąd i zbiegają już na pierwszy tor. trzysta metrów na tym torze jest tutaj, tam było start i tam jest meta, więc można z każdego toru swoje trzysta metrów pobiec. Idziemy, tu mamy sześćdziesiątkę, czyli stąd do mety mamy sześćdziesiąt metrów, czyli można od razu sobie policzyć, jeżeli ktoś chce zrobić jakiś odcinek czterdziestometrowy, to jest stamtąd, ewentualnie pięćdziesięciometrowy to ze sto dziesiątki. Ale mamy także tutaj oznaczenie pięćdziesiąt metrów, czyli dzieci jak biegną na przykład na pięćdziesiąt metrów, to biegną w tamtą stronę. Idziemy dalej. Tu są dalej oznaczenia na płotki. Tu są różne zejścia innych sztafet dodatkowych. Tu na przykład mamy dużo grubszy kwadracik. Tutaj i tutaj on zajmuje trzy tory. To jest miejsce na belkę, żeby przeskoczyć w biegu z przeszkodami. Jest dodatkowo jeszcze tutaj opisany. Tak wygląda belka. Tak się prezentuje. Jest dosyć ciężka. To nie jest jak płotek. Nawet podnieść jest to, jest to trudno. Idziemy dalej, bo mamy teraz <clears throat> pięć tysięcy metrów. A nie, to jeszcze kawałek, przepraszam. Tu mamy trzy tysiące z przeszkodami, czyli bardzo dobry dystans, ale to wtedy się biegnie jeszcze przez rów z wodą, więc jest to dosyć męczące. Tu mamy tysiąc metrów z przeszkodami. tysiąc metrów z przeszkodami. Dodatkowo rzadko się to zdarza na stadionie. A tu mamy już dwusetki i pięć tysięcy i trzy tysiące metrów płaskie. Czyli dwusetkę stąd biegnę po tym torze. Jakbym miał drugi tor, to stąd i to jest około czterech metrów różnicy między torami. Tu mamy linię na trzy tysiące i pięć tysięcy metrów i jeżeli startuję stąd na zawodach, to muszę zbiec na pierwszy tor, ale możemy wystartować także z drugiej linii Też mamy napisane trzy tysiące metrów i pięć tysięcy. I wtedy biegniemy po piątym torze sto metrów, tam powinno być zejście i zbiegamy na pierwszy tor. Tutaj dalej mamy dwusetki oznaczone i idziemy dalej po stadionie. O, już widzę kolejne dla Was oznaczenia. Podejdziemy sobie bliżej. Mamy sto pięćdziesiąt metrów. sto pięćdziesiąt metrów. Można sobie wystartować, zmierzyć czas odcinka meta. Cały czas jest w tamtym miejscu, gdzie zaczynaliśmy. Wszystkie tory sto pięćdziesiąt metrów. Tu już jesteśmy dużo bliżej. Tak wygląda rów. Dla pań jest niższy, dla panów jest wyższy. Tutaj oczywiście musiałby być wtedy napełniony wodą i skaczemy. I mamy troszkę jakby krótszą, krótszy łuk, dlatego start jest troszkę dalej niż tradycyjne trzy tysiące metrów. I tu już mamy strefę ostatnią zmian cztery razy sto metrów, żebyśmy mogli odebrać pałeczkę od tej strefy. Mamy troszkę miejsca, żeby się rozpędzić. Tu mamy linię startu na sto metrów. Tak się prezentuje. I tu kończy się strefa zmian cztery razy sto metrów. Czyli dotąd musimy odebrać pałeczkę, żeby, żeby dobiec do mety. Tu mamy także znowu sto metrów, a tu mamy sto dziesięć metrów biegu. Czyli możemy stąd wystartować i także dobiec sto dziesięć metrów do mety. Dodatkowo na stadionie są różne inne atrakcje. Jest skok o tyczce, skok wzwyż, skok w dal jest tutaj. Tu już są płotki przygotowane. Średnio na takim stadionie jest przynajmniej osiemdziesiąt płotków, bo po dziesięć na każdy tor. Tu jest belka już też przygotowana, jakby były zawody, żeby już nie chodzić z nią pół stadionu, tylko tutaj ją blisko, blisko mieć. Znowu mamy sześćdziesiątkę, sześćdziesiąt metrów do mety. Tutaj mamy pięćdziesiąt metrów, pięćdziesiąt metrów do mety. Tutaj znowu oznaczenia płotków, czyli im jesteśmy starsi, mamy wyższe płotki, tym po prostu są troszkę dalej rozstawione. Jedne są dla stu metrów przez płotki i jedne są dla stu dziesięciu, więc trzeba dobrze znać te oznaczenia. I jesteśmy już na mecie, czyli dobiegamy, ale zanim meta, mamy kolejne oznaczenie dwa tysiące metrów z przeszkodami jeszcze i jedna mila.
Jedna mila, stąd zbiegamy na pierwszy tor i biegniemy cztery okrążenia, czyli czterysta dziewięć mniej więcej metrów. I tak prezentuje się meta. Dobiegamy tutaj, fotokomórka, jeżeli jest, może Was sczytać. Dziękuję i zapraszam na kolejne moje filmiki.